Japońska spółka NISSEI przedstawia zautomatyzowany inteligentny ciśnieniomierz W S K dziesięć jedenaście. Wzór i ergonomia, którego zostały opracowane przez kultowego mistrza wzornictwa przemysłowego, laureata wielu światowych nagród za wzornictwo przemysłowe wyrobów high-tech, profesora Japońskiego Uniwersytetu w Osace, doktora Kazuo Kawasaki. Urządzenie jest przeznaczone do pomiaru skurczowego i rozkurczowego ciśnienia krwi oraz określenia częstości tętna na nadgarstku u pacjentów w wieku powyżej dwunastu lat. Cechy funkcjonalne ciśnieniomierza NISSEI W S K dziesięć jedenaście pozwalają wykonywać dokładne pomiary u osób z nadciśnieniem i niedociśnieniem, jak również u osób z zaburzeniami rytmu serca. Dokładność i wygoda pomiaru są osiągane dzięki zastosowaniu technologii Fuzzy Inflation. Dzięki niej podczas wtłaczania powietrza do mankietu urządzenie określa optymalny poziom napompowania mankietu oraz dokonuje wstępnego pomiaru ciśnienia tętniczego. Po osiągnięciu wymaganego ciśnienia w mankiecie ciśnieniomierz zaczyna spuszczanie powietrza i dokonuje ostatecznego pomiaru. Podwójny pomiar zapewnia dokładniejsze i stabilniejsze odczyty. Ciśnieniomierz NISSEI W S K dziesięć jedenaście posiada opatentowany mankiet M K F o unikalnym kształcie, dzięki któremu w tym samym czasie urządzenie sczytuje falę tętna z dwóch tętnic nadgarstka, co poprawia dokładność pomiaru. Cechą wyróżniającą ciśnieniomierza NISSEI W S K dziesięć jedenaście jest zdolność obliczania i wyświetlania na wyświetlaczu ciśnienia tętna pacjenta. Obecnie istnieją niezaprzeczalne dowody, że poziom ciśnienia tętna jest ważnym czynnikiem determinującym rozwój powikłań u osób z różnymi chorobami układu krążenia. Poziom ciśnienia tętna jest wskaźnikiem zdrowia serca. Odzwierciedla ono rzeczywisty wiek naczyń tętniczych, który nie zawsze pokrywa się z wiekiem biologicznym. U zdrowych dorosłych w stanie spoczynku ciśnienie tętna wynosi zwykle od trzydziestu do sześćdziesięciu milimetrów słupa rtęci. Wykonywanie pomiarów za pomocą ciśnieniomierza NISSEI W S K dziesięć jedenaście jest niezwykle łatwe. W tym celu załóż mankiet na nadgarstek. Upewnij się, że urządzenie jest na równi z sercem. Naciśnij przycisk Start-Stop. Urządzenie zaczyna samodzielnie wpompowywać powietrze do mankietu, jednocześnie dokonując pomiaru ciśnienia, tętna i ciśnienia tętna. Wynik pomiarów jest natychmiast wyświetlany na wyświetlaczu i można go zapisać w pamięci urządzenia do dalszej analizy. Niezaprzeczalne zalety ciśnieniomierza NISSEI W S K dziesięć jedenaście.
Wygodny i dokładny pomiar dzięki unikalnemu algorytmowi Fuzzy Inflation. Podwójny pomiar. Opatentowany mankiet M K F poprawia dokładność pomiaru. Obliczanie ciśnienia tętna pacjenta. Bardzo duży i czytelny wyświetlacz. Ciśnieniomierz posiada dwie pamięci, każda na sześćdziesiąt wyników ze wskazaniem czasu i daty pomiaru. Jeśli podczas pomiaru użytkownik poruszał się lub w otoczeniu był hałas, ostre dźwięki, wówczas na wyświetlaczu pojawi się ikona zakłócenia, ostrzegając w ten sposób użytkownika o tym, że pomiary mogą być niedokładne i zalecane jest powtórzenie pomiaru. Wskaźnik arytmii pomoże użytkownikowi zwrócić uwagę na problem nieregularnego tętna. Urządzenia pomyślnie przeszły badania kliniczne i zostały zatwierdzone przez Europejskie Towarzystwo Nadciśnienia Tętniczego. NISSEI. Pewny rytm życia.